Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku y, z Roblox Prawdziwe Życie i słuchajcie, nie widzieliście tego, <clears throat> ale ogólnie wyleciałem na wakacje tutaj. Wyleciałem tutaj na wakacje i jesteśmy teraz na Brookhaven Street, czyli na ulicy Brookhaven i dzisiaj, moi drodzy, spróbuję wynająć jakiś dom. Ponieważ wyleciałem na wakacje, jestem tutaj na kilka dni teraz, więc kilka odcinków będzie tutaj w Brookhaven, ponieważ to są nas, nasze wakacje. No i do września postaram się wrócić. Postaram się wrócić tym razem już do prawdziwego Bloxburga ogólnie. No i co? Lecimy, więc moi drodzy, tutaj mm, musimy iść przez pasy. Czy to są pasy? Chyba tak. Chyba możemy przejść, bo tu było czerwone światło. I moi drodzy, chodźmy zobaczyć, co my tu tak naprawdę ciekawego mamy. Mamy jakąś e, tutaj restaurację, którą na pewno sobie odwiedzimy. E, więc Coca-Cola. <laughs> Mamy, słuchajcie, Coca-Colę. E, ale to tak wszystko za darmo, czy nie? Bo tutaj widzę, że... A, bo to jest zamknięte teraz. Chyba sprzedawca e, zapomniał zamknąć. Tutaj mamy lotnisko i właśnie na, z tego lotniska przyleciałem, słuchajcie, na Brookhaven. Ponieważ tutaj jest wejście. Yy, nie ma chyba tu nikogo, można tutaj pracować i na pewno będę pracował gdzieś i może nawet jakieś pieniądze będę zarabiał, więc zobaczymy. Ale póki co wynajmujemy motel, myślę, że jedynka będzie spoko, więc będę miał miejsce pierwsze. Mamy otwarte, póki co zamknę sobie ten motel. Możemy obejrzeć telewizję i postanowiłem, że odcinki będą krótsze, ale tak to wyjątkowo teraz będzie. Widzowie, mamy tutaj jakieś y, po prostu wiadomości w telewizji i to są nasze wakacje na właśnie na y, tym Brookhaven. Y, więc przylecieliśmy tutaj z lotniska i moi drodzy, tutaj nawet mamy komputer za darmo. Ja ten motel wynająłem za trzy tysiące dolarów. Y, o, tu jest jakiś pies. A, o, można pisać z przyjaciółmi, znaleźć pracę, rachunki albo spam. Takie kategorie. O, panda. No ale ja chyba wyłączę na razie komputer. Widzowie, tu mamy łazienkę. Zobaczmy, jak ona wygląda, jaki fajnie grzebień. Napijmy się naszej Coca-Coli. Dobra, o, już się skończyła. O. Możemy się umyć na przykład, jeżeli mi higieny będę, będzie brakowało. Więc słuchajcie, co my tutaj mamy.
O, książka. Możemy sobie poczytać, ale dobra, odłóżmy na miejsce. E, no i tak, moi drodzy, możemy się jeszcze wody napić, którą mamy w pokoju. E, ale dobra, otwórzmy i wyjdźmy na zewnątrz, ponieważ widzowie... Oj. Musi się zamknąć. Dobra, zamknięte. I moi drodzy, chodźmy. Pewno się zapytacie, gdzie my tak naprawdę idziemy, moi drodzy. My idziemy tutaj, żeby wynająć ten motel. Dzień dobry, czy jest tu ktoś? Jest tu ktoś? E, nie wiem, ale ja muszę motel wynająć. Nie ma tu nikogo, dobra. Niestety nikogo tu, słuchajcie, nie ma i <laughs> mnie nie zatrudnią. Ale lecimy dalej. Słuchajcie, może, może by jakiś samochód kupić, ale najpierw chcę sobie przejść. Dobra, tylko muszę wziąć portfel z domu. Zapomniałem, żeby coś sobie oczywiście kupić za te pieniądze, które mam w portfelu. Totalnie o nich, widzowie, zapomniałem, więc ja sobie ten dom otworzę. Wezmę tak na szybko portfel, gdzie on tutaj był, w moim, w moim plecaku gdzieś powinien być. Dobra, mamy pieniądze, więc mamy portfel. Moi drodzy, lecimy. Musi się zamknąć, dobra. No i teraz sobie za te pieniądze coś kupimy, nie wiem, na przykład lody lub coś. Po prostu chodźmy na miasto. I co my tutaj mamy? Studio. Nie wiem, czy ja przeszedłem właśnie. Ale chyba można było, dobra. Studio. Mm. Dzień dobry, otwarte, otwarte jest. Witam. Czemu tu nikogo nie ma? Most Pizza z Włoch. Dobra. Poczekajcie, co my mamy do zrobienia? Happy Burger? Happy, Happy Burger jakiś jest. Nawet. Czekajcie, muszę dostosować mój mikrofon. Okej, chyba jest, chyba jest git, więc... Dobra. Happy Burger. Uh, mm. A, ja nie chcę być pracownikiem, przepraszam. Aha, możemy być. Może sobie znajdę jakąś pracę, ale to muszę wyjść stąd. O, kino! Dzień dobry, poproszę popcorn. Płacę. Można popcorn? Można, dobra. Mamy, słuchajcie, popcorn. Idziemy obejrzeć jakiś film. Zapłaciłem za niego dwa złote. E, first con. Co teraz grają? O, dzień dobry.
Nie wiem, co to jest za film. No ale... No, no, no ale dobra. Niech będzie taki film. Dobra. Okej, ja muszę teraz wyjść. A co tutaj jest? Łazienki? Nie, to są jakieś zamknięte drzwi. O, popcorn mi się już, słuchajcie, skończył. A tu co jest? Aha, tu można grać film. Czekajcie, mogę zagrać jakiś film? A to trzeba jakiś kod wpisać. Czekajcie, czy jest taki kod? Ale długi można wpisać. Ojej. Nie no, nie ma żadnego filmu. Ale może w przyszłości poszukam kodów na film i tutaj wpiszę. Dobra, gdzie jest sklep z samochodami? Pójdziemy się przejść. Supermarket, fryzjer. Może do fryzjera bym się przeszedł. Dzień dobry, płacę. Za fryzurę sześćdziesiąt złotych, dobra. W sensie za kolor fryzury chyba. O, paznokcie można zrobić. Nie. Dobra. Za kolor włosów sześćdziesiąt złotych się płaci. Dobra, za jaki chcę. No to ja poproszę. Taki. Mam? A, dobra, robi mi, okej. <laughs> Okay. Jak ja wyglądam w ogóle teraz? Kiedyś miałem niebieskie włosy w prawdziwym życiu. To są lody. Mm, więc pójdźmy, spra- pójdźmy, pójdźmy zobaczyć. Zobaczymy. Y, smaki. Za loda się, za gałkę się płaci cztery złote, dobra. Czekolada. Ciasto urodzinowe. O, jadłem kiedyś takie ciasto urodzinowe w prawdziwym życiu. Dobre było. Miętowe, wanilia albo guma balonowa. To ja poproszę o ciasto urodzinowe, proszę kasa. Jakiego, jakiego wielkiego loda dostałem, co jest? Dobra. Yy, więc w ogóle ile osób tutaj gra? No nie, no dużo nawet. Więc słuchajcie, szukamy. Tutaj mamy szpital, policja. Policja obok szpitala. Dobra, szybko przejdę, żeby policja mnie tylko nie zauważyła z tego komisariatu. Dobra, loda już zjadłem. Co to jest? Bank jakiś. Nie wiem. A, mogę sobie przez internet kupić autko, prawdopodobnie. Więc wezmę tylko mój telefon z kieszeni, wyjmę, powinien gdzieś być. Gdzie jest mój telefon? Nie wiem, czy ja w domu go zostawiłem, w tym motelu.
Nie no, dobra, mam, mam w kieszeni ten telefon, miałem jednak. Dobra. No. Dobra, odło- dobra. Mogę kupić w sumie przez, y, tutaj przez internet ten samochód. Więc ja sobie wybiorę. Y, aha, hulajnoga jest za sześć złotych. Ale najdroższe auto, mam nadzieję, że będzie mnie stać. Tu statki. O, wyścigowe auto za czterdzieści tysięcy biorę. Yy, biorę. Biorę ja za czterdzieści tysięcy i mamy, widzowie. Yy, mamy nawet prawo jazdy mamy. Uwaga, czerwone światło. No nie wiem, czy to tak zawsze jest. Dobra, jedziemy. Tylko ja chcę przestrzegać prawa oczywiście. Zobaczymy. Sprawdzę, ile się nagrywa. I nagrywa się, widzowie, dziesięć minut. Więc uwaga, jedziemy. Myślę, że jeszcze dziesięć minut ponagrywam. Nie, nie wyrobiłem się na zakręcie. Dobra, straciłem moje prawo jazdy, niestety, widzowie. Ja już nie mam tego samochodu. Niestety już go nie mam. Nie, w sumie mogę nie jeździć nim. Mogę nim nie, jeź-, nie jeździć. O, czy to jest jakaś sala zabaw? O, salon gier. Akurat trochę pieniędzy mi jeszcze zostało. Dzień dobry, ile to kosztuje? Takie na motorze. Za dwadzieścia złotych, no dobra. To ja wskakuję i let's go, lecimy. Go. Wyścig. Nic się nie dzieje na tym ekranie, dobra. Donkey Kong. Ile Donkey Kong? Za pięć złotych? Dobra, gram. W sumie fajnie. Tetris. Pac-Man, Mario. Aha, jakieś wyprzedane i czołgi. World of Tanks. O, teraz na żółtym motorze się ścigamy, ale na tym ekranie nic, nic nie działa w ogóle. No dobra. <clears throat> Zobaczmy, co my mamy, słuchajcie, tutaj. W ogóle już mi się pieniądze skończyły, widzowie, i nie mam pieniędzy, muszę iść do domu. Może tam będę miał jakieś... Albo pracę. Yy. Tu mamy stację benzynową. Pozwiedzamy sobie trochę to miasteczko. Myjnia samochodowa. Nie, tam nie można wchodzić. Dobra, przepraszam. Tu mamy tylne wejście dla pracowników do pizzy, do kina.
Nie jest zbyt duże to miasto, ale co prawda, u, szybko przebiegnę, co prawda można tu znaleźć pracę, ale pracę zacznę dopiero od jutra, czyli od kolejnego filmu. Prawdopodobnie znajdę pracę. Zobaczę, bo jeszcze nie wiem. Tu mamy ten motel. Mamy motele. Tu nadal nikogo nie ma. W ogóle dlaczego ja jestem tu sam, a tak dużo osób gra w to? Nie, nie rozumiem. O, dobra. Okej. <gasps> Mamy park wodny. Poczekajcie, to będę musiał się przebrać, bo ja bym chciał jeszcze wskoczyć do tego parku wodnego. Tu jest jeszcze przedszkole. Nie wiem, czy ten park wodny jest dla wszystkich, czy tylko dla przedszkola. No ale słuchajcie, muszę się przebrać. I po prostu jak będę gotowy, to wyjdę na ten park wodny. Więc ja się przebiorę w moim domu. Żeby nikt mi tu nie wchodził, to zamknę. Moi drodzy. I przebiorę się tu w łazience. Zobaczę tak naprawdę. O, idealnie yy, zasłoniło. Zobaczę, jakie tu są stroje jeszcze też. Mam w, w swojej szafie. Nie wiem, jakiś biały strój. Nie no, biały. Nie. Nie wiem, czy jak biały będzie wyglądał. Jakieś raczej kąpielówki. Czy ja mogę dać sum, po prostu wyszukać swimming pool. Będzie też na basen. Powinno być coś na basen. Ale a kto stworzył w ogóle taką koszulkę? Bo to jest w przetłumaczeniu na polski sikać w basenie. To trochę dziwne, ale okej. Dobra. Co my mamy dalej? O, będę korzystał z tego, bo to są takie kąpielówki na basen, albo takie. Poczekajcie. Bo się... Dobra, damy tego Spidermana. I jeszcze w spodniach musimy wyszukać swimming. Swimming po prostu może. Takie kąpielówki, tylko że... A jak w tu wystukamy po prostu swimming. O Jezu, obróciło mi się. Obróciło mi się. Dobra, swimming. Nie wiem, to tu. O, taka koszulka i moi drodzy, teraz jest pięknie. Myślę, że jestem gotowy. Więc uwaga, lecimy. Lecimy szybko na ten basen.
Zobaczymy, co, co to będzie tak naprawdę. I moi drodzy, od razu sobie skoczę tutaj do zimnej wody. Wow, ale to skacze. Pięknie. Nie umiem dobrze pływać, więc mogę się utopić. Mam nadzieję, że tak się nie stanie i że się nie utopię. Pięknie. Więc fajnie tutaj jest, fajnie tu jest. Zjeżdżalnia. Ej, ja chyba się topię. <coughs> Chyba się topię, widzowie, bo właśnie nie pływam. Nie mogę wypłynąć na brzeg. Coś się stało. I moi drodzy, chyba zaczynam się topić, tak więc chyba się topię. I nie, bo nie mogę wypłynąć na brzeg. Więc to by było na tyle. I słuchajcie, następny odcinek to ja chyba będę nie żył, skoro ja się topię. Więc to będzie, słuchajcie, na tyle. No i do zobaczenia w następnym odcinku z prawdziwego życia. Ej, gdzie ja wleciałem? Co to jest za miejsce? Ej. Gdzie ja jestem? Ty, to jednak się nie utopiłem. Ja myślałem, że się utopię. Ale znalazłem jakieś sekretne przejście. Może to jest dla tych, co się topią. Dobra. Ale serio, gdzie, gdzie ja jestem w ogóle? Ty. Co za miejsce znalazłem? Czy wy wiedzieliście o tym miejscu? Co to jest za miejsce w ogóle? No to jest takie miejsce do grania wchowanego chyba. Zobaczcie, mamy to. W ogóle tutaj można było przejść. Co jest grane? Ja nie wiem, gdzie, co to jest, bank? Tak, to jest chyba bank. Zrobimy napad na bank w następnym odcinku, słuchajcie. To jest taki spoiler. W ogóle mam telefon ciągle. Zrobimy sobie napad na bank. Chyba tak, więc wyczekujcie następnego.